Z tej strony Gwidon 2004 i jest ze mną...
Biedron 88, sławny youtuber, który ma 46 subskrypcji.
Zamknij się.
Dobra.
I budujemy jakieś coś z FNAFa.
No, mam już taki jeden serwer.
To nie. Masak.
Masak, no, masak, tasak.
Lub inne pasaki.
Jakie miałem hasło? A, już pamiętam.
Biedron ma zaniki pamięci.
<laughs> Taki jak ty.
Cicho.
Dziś w klubie będzie bang.
Dziś w klubie będzie B.
Ale to jest super budujesz.
Ja sobie tak powoli będę budował.
Witaj, wygląda też, wykorzystajcie swój bezpłatny dostęp próby.
Biedron się denerwuje, ponieważ...
Z opcji bezpłatnego dostępu próbnego można korzystać przez 15 minut co dzień. Czyli muszę czekać 24 godziny.
Godziny. No.
No i nie mam internetu. Smutno mi będzie.
Brak internetu jest dla Biedrona bardzo smutnym czymś.
Dlatego, że mój świetny kolega zapomniał, jakie jest hasło.
Ja bym ci udostępnił swój.
Udostępnij.
Nie.
Chciałem zobaczyć, ile mam subskrypcji.
Ja cię później zobaczę, masz 49, patrzyłem.
To dobrze.
Biedron 88 ma 49.
Jeszcze tylko jedna i macie taki specjal, że głowę wam rozwali.
Tak.
Mówię ci, będzie taki dobry specjal. A wiesz, jaki będzie specjal?
Minecraft.
Nie, Q&A.
Chyba 7 Days.
No, 7 Days też. O, będziemy unboxowali 7 Daysa. Oczy jego otwierali.
Mhm. Super.
Ja tutaj mam takiego shotguna zabawkowego.
Interesujące.
<laughs> Już nagrywasz 2 minuty.
Zauważyłem. Ja tu robię FNAFa. I to ma być takie jak we FNAFie.
Tak. Jak zrobisz, to pogadamy.
Pogadamy.
Dobra, więc to by było na tyle w tym odcinku. To był naprawdę świetny odcinek.
Chciałbyś.
No co? Możesz tylko 5 minut nagrywać.
Wiem. Nie będę nagrywał 4 minuty.
Coś się będzie dłużej przesyłać.
Wiem. Bardzo mnie to cieszy.
O, Hogwarts.
No ale Biedron chyba jednak mówi dobrze, że to na tyle w tym odcinku. Zagrajmy w Minecraft, budowanie FNAF czy coś tam, jak to tam nazwę. Więc cześć!